Hej, witam was w kolejnym odcinku z Lies of P. Siedzę, nagrywam, to jest chyba trzeci czy czwarty odcinek z rzędu, ale przyjemnie mi się to robi. To jest to, co mówiłem i to jest to, co się spodziewałem, że się stanie. Będzie mi się przyjemnie grało i nagrywało jednocześnie, więc zamierzam tak dalej robić. Filmy się publikują, filmy się nagrywają, więc wszystko idzie tak, jak być powinno. Omijam tych przeciwników, nie chcę się na razie z nimi bić, naprawdę już przeszedłem ten obszar przed chwilą, nie chcę się go drugi raz przechodzić, bo to znowu zajmie nie wiadomo ile czasu. Ech, mam do wyrównania rachunku z tym gościem z mostu. A na szczęście tutaj przeciwnicy mają dość ograniczone obszary yy, śledzenia mnie, więc nie ma powodu do obaw, że nagle cała tam banda, która za mną biegła, przebiegnie jeszcze raz. Hmm. Tak. Tutaj, jeśli dobrze pamiętam, zostają, został tylko ten duży kolega. Tak, dokładnie. Mhm. No. Yy, dobra. Tu jeszcze mamy ergo. I zaraz udamy się do głównego obszaru. Tak to nasze, że chyba nie, chyba nie odblokowałem sobie jednego skrótu wcześniej w fabryce Weniego, ale chyba już nie będę tam wracał, więc raczej nie będę tego powtarzał. Ale tam był jeden skrót do odblokowania jeszcze, ale to mniejsza, tak jak mówiłem, nie robię gry na sto procent. Tak, kaplica. Dotarliśmy w końcu do katedry. Nie mam pojęcia, jak ten koleś przeszedł, omijając to całe towarzystwo, ale no cóż, N P C mają swoje dziwne zasady. Dowiedzmy się, co ma nam jeszcze do powiedzenia.
Gold coin trees are said to blossom when plague stalks the land. Uh, p- perhaps they've already bloomed somewhere in Krat.
Hmm, coś nam do powiedzenia masz? Nie. Tak, yy, tutaj jest zablokowana ścieżka, także idziemy w tą stronę. Bodajże tutaj chyba nie ma żadnej innej ścieżki. I tu widzimy coś.
Tu widzieliśmy coś, a tak właściwie to widzieliśmy bossa katedry, a raczej jego część. Tak, tu jeszcze zobaczę, czy coś nie leży, ponieważ w takich zakamarkach często leżą jakieś takie kawałki ergo, czy jakieś inne rzeczy, które mogą się przydać. Ale musimy zejść w głąb. Niestety nie na sam dół, albo na szczęście nie na sam dół. Tylko tutaj będziemy powolutku zwiedzali katakumby katedry. Tak, będę się czasami rozglądał, ponieważ ja mam paniczną obawę, że zawsze ktoś mi wyskoczy zza pleców i... Eee, jak mówiłem, w, w niektórych miejscach nie lubię się bać, a to niestety gra ma tendencję do bycia generującą strach. Dobra, tutaj mamy rozkład, ponieważ tutaj mamy przeciwników. Niestety trochę wycheatowałem, ponieważ używam namierzania, więc wiem, gdzie oni są. Ale tak jak mówiłem, jest to zawarte w grze, możemy tego używać. Koci pył, to chyba pozwalało nam być niewidzialnym. Yy, I tak. Tam, byli, tam jest droga, tylko tam jest droga, którą musimy jakby odblokować, ponieważ tam na razie jest coś na kształt windy, tylko ona jedzie w dół. Więc my musimy najpierw ją odblokować, dopiero potem będziemy mogli z niej używać normalnie. Eee, tak. I tutaj mamy przeciwnika, którego już się nie pozbędziemy, bo on spadł na dół. Tutaj mamy kolejny. Broń w krytycznym stanie. Także szybkie ładowanie broni. Jak widzicie, ten czerwony kamyczek zniknął, nie mam tej jedynki przy ostełce, to znaczy, że nie mogę jej teraz użyć. A tutaj mamy przeciwnika, który jest upierdliwy i nieprzyjemny, ale jak na taką grę bardzo dobrze zrobiony. Eee, o, mówiłem, że nie pozbędę się przeciwnika, przepraszam. Tak, to był przeciwnik, który miał dwa ataki, bardzo nieprzyjemne, albo rzuca w nas właśnie mazią, ponieważ one występują chyba tylko w wersji tej właśnie tutaj, nazwijmy to, yy, trującej. Mm, albo miał taką wielką maczugę, którą po prostu mógł nią zaatakować, zepchnąć, co zresztą chyba też zrobił nawet przed chwilą.
Tak, tutaj wchodzimy na górę. Tam widzimy rzeczy, które musimy pozbierać i zaraz to zrobimy zresztą. No dokładnie w ten sposób. Promieniste ergo i chyba małe ergo. Nie, brzozowy kamień nowiu. I wracamy na górę. <clears throat> Mam jedno tylko ogniwo, którym się mogę uleczyć, więc niestety chyba zrobię to po prostu teraz i spróbuję zaraz sobie naładować te ogniwa. Zwłaszcza, że tu mamy przeciwnika. Eee, I tu mamy zgon. No, no, naładowałem sobie ergo. <clears throat> Ale tak, jeśli chodzi o katedrę, jest to dość wysoki teren, tam trzeba co chwilę biegać, skakać, więc potrafi być to trochę nieprzyjemne. Zobaczymy, czy ktoś od nas co chce. Aha, możemy kamień życzeń teraz zmienić w kostce. Nic, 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 dobra. I lecimy dalej do katedry. Ono trochę zajmie, bo niestety katedra jest dość sporym obszarem w tym grze. Wydaje mi się, że chyba jednym z większych. A na pewno jednym z bardziej zakręconych, jeśli chodzi o poruszanie się, ponieważ tu jest bardzo dużo kładek, wąskich przejść, strzelających przeciwników, którzy bardzo łatwo mogą nas zrzucić. Tak więc można myślę się spodziewać nawet dwóch odcinków z tego obszaru. Tutaj po prostu przebiegniemy, żeby kolesi się aktywują, ale zanim do nas dobiegną, to my zdążymy już wejść na górę. A na szczęście przeciwnicy nie są jak w Soulsach, nie potrafią wchodzić po drabinach. I tak bardzo dużo porównuję tutaj tą grę do serii Dark Souls i ogólnie do gier FromSoftu, no ale chyba nie ma się co dziwić, skoro jest to Souls-like i to jest bardzo dobry i udany Souls-like, więc porównania są chyba rzeczą naturalną. Poza tym, co już mam niestety, niestety lub stety wyrobione po studiach, yy, porównywanie gier do siebie, zwłaszcza że ja studiowałem gry. <clears throat> Jak wspomniałem w którymś poprzednim odcinku, właśnie studiowałem gry i w międzyczasie właśnie szukaliśmy też nawet podobieństw, czy jakby rzeczy charakterystycznych dla danego gatunku gier, więc Myślę, że każdy z graczy, który grał chociaż w kilka produkcji, czy to From Software, czy to y, innych twórców, którzy wzorowali się na Dark Soulsach, mogą stwierdzić, że dużo mechanik jest podobnych, a każda nowa czy wprowadzająca coś innego jest y, ciekawym odświeżeniem. Jak tutaj jest ta mechanika, że broń jest rozdzielna i można ją złożyć ze sobą. Y, kostka życzeń, która pozwala nam y, używać jakby dodatkowych umiejętności bez y, z ograniczoną ilością razy, czy ta zjawa, którą po prostu przyzywamy do pomocy. Jako że jest to zjawa, która posiada broń z bossa, którą możemy używać. Tak. Zastanawiam się, czy przypadkiem może jednak nie zmienić tej ręki, którą teraz używamy, na ognistą, ponieważ walka z bossem obszaru będzie bardzo problematyczna. Może ten trochę ognia nam się tutaj przydać. Niestety mówię, nie ma odblokowanego N P C-ta, ponieważ w późniejszym etapie gry jest N P C, który pozwala nam kupować praktycznie już nieograniczone ilości rzeczy yy, do rzucania, typu właśnie. Nie, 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 nie. Uff. Uff. Całe szczęście. Jakbym miał od początku iść ten obszar, to bym nie wiem, co zrobił. Hmm. Także ruszamy tu z powrotem. No i nic, zobaczymy. I tak mogę się trochę zacinać, niekoniecznie wiem zawsze, co powiedzieć, ponieważ to, że jak mówię, że lubię dużo mówić i tak dalej, to jedno, ale czy mówię z sensem, albo czy to, co ja mówię, ma jakikolwiek, nazwijmy to, wagę, to to już inna sprawa. Nie, kur... Naprawdę nie lubię tego przeciwnika. Jeden z bardziej drażniących, zwłaszcza w tym takim miejscu, gdzie jest wąska wkładka i nie może się ruszać. Nie, nie piję piwa, nie jestem osobą, która lubi pić piwo, to jest po prostu woda. Dobra. Nie wiem, spróbuję go rzucić tymi zębatkami, może zębatki, że dadzą chociaż trochę obrażeń, go zrzucą stamtąd.
Dobra, chodź tutaj, tutaj lećmy dalej, spróbujmy to jeszcze raz zrobić. Wiem, że pewnie wszyscy mają dość przechodzenia tego obszaru, spokojnie, ja też. Jak bardzo lubię tą grę i naprawdę podoba mi się zarówno jej wykonanie, jak i lokacja, jak i wszystko. Tak no, siłą rzeczy przechodzenie tego samego po raz enty, no potrafi budzić już negatywne emocje. I właśnie sobie uświadomiłem, że gdzie zrobiłem błąd i gdzie go mogę naprawić. Przynajmniej wydaje mi się, że tak jest. Jak wspominałem o przyciąganiu się do przeciwników i zastanawiam się, czy, nie mogę, czy tam mam wystarczająco miejsca, że mogę się przyciągnąć po prostu do tej laski i po prostu ją rozwalić od razu. Zaraz sprawdzimy. Jest tam trochę miejsce. O, a to ci nowość. Pierwszy raz chyba wylądowałem na tym kole zębatym. No ale nic. No tak, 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 cześć. Ewentualnie spróbuję tego przeciwnika podciągnąć do siebie, może coś się uda. Ale nie, nie, nie ukrywam, to cały, ta cała choroba, która panoszy ich ciało, jest po prostu straszna. Nie wyobrażam sobie, jak to musiałoby wyglądać na przykład w prawdziwym życiu. Chyba wiem, jak będę nazywał te dwa, jak nazwę te dwa filmy, bo naprawdę to, co się teraz dzieje, to jest jakaś paranoja. W poprzednim filmie to samo, też przecież umarłem chyba łącznie siedem razy. Ech. A nie chce mi się tego ciąć i montować, naprawdę, bo nie po to chcę sobie pograć w gierkę, żeby potem siedzieć, nie wiem, trzy godziny przed y, programie do montowania i yy, montować po prostu ten film. O B S, którym nagrywam, daje fajną opcję po prostu włączenia nagrywania, nagrania, wyłączenia i film jest już nagrany w M P cztery. Można bezpośrednio dodać elementy i wrzucić. Zresztą ja chyba pierwsze odcinki, nawet jak wrzucam, to nie montuję, nawet tylko po prostu dodaję. Wrzucam materiał, dodaję tytuł, opis, hasztagi i wszystko. I leci na YouTube'a. Zresztą zobaczę dzisiaj, bo kiedy skończę to nagrywać ten odcinek, to pierwszy odcinek zostanie upubliczniony i zobaczymy, co mi z tego YouTube'owania wyjdzie. Nie, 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 nie. Spokojnie, spokojnie, daj se siana, daj se siana.
Hmm. No nic. Podejście do przeciwnika numer dziewięć tysięcy ileś, nie wiem. Hmm. Ech. Dobra. W końcu mi się uda. W końcu musi mi się udać. Przeszedłem tam już grę raz, więc na pewno dam radę zrobić to po raz drugi. Chociaż boję się, że jak to wygląda w ten sposób, że ja na tym obszarze mam już problem, to ja się boję, jak będzie później, jak już dotrzemy do, do tych terenów dużo dalszych. Oj. Już wystarczy, że dzielnica Rosa, Rosa będzie strasznie upierdliwa, ponieważ tam są y, manekiny, czy takie marionetki, które stoją i bezpośrednio ciskają takimi elektrycznymi ogniwami, które zadają horrendalne obrażenia. I żeby oni się jeszcze mogli ruszać i tak dalej, to nie byłoby problemu, ale oni stoją w miejscu i tylko się uśmiechają do ciebie i ciskają w ciebie rzeczami. Dobra, wdech, wydech, lecimy. Mhm. Naprawdę cieszę się, że w Lies of P nie ma mechaniki jakiegoś pogarszającego się stanu świata, jak to ma miejsce w Sekiro. Że im częściej umierasz, tym po prostu ci N P C są bardziej chorzy i w końcu możesz coś się z nimi stać finalnie. Oj, jakby się tutaj coś takiego działo, że nie wiem, na obszarze pojawiają się jacyś nowi przeciwnicy, im częściej umrzesz, albo że yy, znaczy N P C zaczynają chorować, przez co czasami są niedostępni lub y, po prostu ich towary zaczynają być droższe, to oj, oj. Gra nabrałaby, nie każda gra, w której by to było, nabrałaby takiego po prostu poziomu trudności pod koniec, że boję się, czy te gry byłyby wtedy do przejścia.
Dobra, dobra. Dobra. To jest najgorsze, to jest wąska kładka i tutaj bardzo trudno cokolwiek zrobić na niej. Okej. Nie, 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 kur... Nic, spróbuję tymi zębatkami, naprawdę. Już miałem to robić wcześniej, ale myślałem, że sobie dam radę, nie. A mam te zębatki nawet. Jezus Maria. Aż mi głupio będzie to publikować, naprawdę. Bo jak grałem, grałem po prostu sobie samemu i umierałem tyle razy, to po prostu dawałem sobie chwilę przerwy, odpoczynku. Albo po prostu włączałem sobie jakiś filmik na YouTube w międzyczasie i trochę się odstresowywałem. A z drugiej strony nie chcę tego teraz robić, bo chcę to nagrać. Bo mam akurat ochotę sobie pograć, ochotę to wszystko ponagrywać. Zwłaszcza, że jestem obecnie tylko sam z kotami w domu, bo narzeczona w pracy, a koty chyba poszły spać, bo nie widzę nikogo tutaj, więc mam idealne warunki dla mnie do nagrywania i no dzieją się takie rzeczy, no. Jak to nie jest jakaś choroba youtubera, to nie wiem. Hmm. dwadzieścia jeden minut nagrania. Jeśli dobrze pamiętam, chyba w minucie trzeciej albo czwartej dotarliśmy tutaj za pierwszym razem. I od tego czasu ciągle przechodzimy ten jeden fragment. Naprawdę zastanowię się, czy wrzucę ten odcinek w ogóle, czy po prostu nie nagram tego fragmentu od nowa, jak już przejdę to. Ech. Przecież... Nie, dobra. Wrzucę to po prostu, opiszę to jako najgorszy odcinek dotychczas i po prostu zalecę nawet ominięcie go, bo to będzie po prostu to jest po prostu parada porażek i faili moich. Zwłaszcza, że miałem dziesięć tysięcy ergo, przypomnę, i teraz wszystko szlag trafił. Przepraszam, dwanaście tysięcy.
Hmm. Chodź tu. A, to jest jeszcze jeden, przez to mój mechanizm się trochę, ten system namierzania się psuje. Dobrze, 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 dobrze. Chce mi się płakać. To, co ja robię w tej grze, to jest jakaś po prostu totalna paranoja. Mam jakieś ergo w ogóle takie zbędne? Mam, ale ja nie mam N P C, do którego mogę kupić rzeczy do rzucania. Ech. Nic, przynajmniej muzyka jest miła i przyjemna. Tak, ale coś czuję, że przed następnym odcinkiem, bo myślę, że jeszcze dzisiaj sobie chwilę, po, chwilę nagram i pogram. Eee, przed następnym odcinkiem po prostu zrobię sobie parę minut przerwy, bo coś czuję, że jak tak dalej pójdzie, to wszystkie odcinki teraz już będą takie tragiczne. No! Ech, no patrzcie, że podniosłem głos, ale no... Chyba rozumiecie.
Jezus Maria. Eee. Dobra, trudno. Przerywam w tym momencie, muszę ochłonąć, bo naprawdę ten odcinek mnie po prostu wykończył psychicznie. Opublikuję go, żeby nie było, żeby coś przerywam, czy pomijam najgorsze momenty, ale naprawdę... No nic. Mam nadzieję, że przynajmniej wy się dobrze bawiliście, oglądając, jak ja ginę raz za razem i po prostu zaczyna ogarniać mnie frustracja. Nic. Do następnego.